Skręcanie w lewo. Jazda rowerem po ulicach wymaga od rowerzysty pewnych umiejętności, znajomości przepisów oraz zachowania szczególnej ostrożności. Jednym z trudniejszych manewrów, który jest powodem wielu wypadków z udziałem rowerzystów, jest skręcanie w lewo. Typowy manewr skrętu w lewo składa się z kilku elementów. Kolejno są to obrócenie głowy do tyłu, zasygnalizowanie zamiaru skrętu ręką oraz zjechanie w lewo i zajęcie odpowiedniego miejsca na jezdni. Wykonanie skrętu w lewo, zarówno gdy rowerzysta ma pierwszeństwo lub go nie ma, musi odbywać się z zachowaniem szczególnej ostrożności, pełną obserwacją sytuacji na skrzyżowaniu oraz szerokim łukiem do prawego krawężnika. Na skrzyżowaniu równorzędnym obowiązuje zasada prawej ręki, czyli pierwszeństwo mają pojazdy z prawej strony rowerzysty. Zamiar skrętu należy sygnalizować wyciągniętą ręką, natomiast absolutnie nie należy skręcać z wyciągniętą ręką, gdyż grozi to utratą kontroli i upadkiem. Jeżeli pasy ruchu nie są wyznaczone, należy skręcać ze środka jezdni. Skręcanie w lewo na typowej drodze jednojezdniowej z wyznaczonymi pasami ruchu odbywa się podobnie, przy czym rowerzysta jest zobowiązany najpierw do zjechania w pobliże linii środkowej jezdni. Kierowca jadący za rowerzystą musi odpowiednio wcześniej poznać jego zamiary, dlatego absolutnie nie można skręcać bezpośrednio od prawego krawężnika. Inne zasady regulują skręt w lewo na drogach jednokierunkowych. W takiej sytuacji po zasygnalizowaniu zamiaru skrętu należy zjechać z lewej strony drogi, lewego krawężnika, w razie potrzeby zatrzymać się lub ustąpić pierwszeństwa, a następnie skręcić, cały czas obserwując skrzyżowanie. W przypadku każdego manewru skrętu, gdzie rowerzysta porusza się drogą podporządkowaną, istotne jest zajęcie odpowiedniego miejsca na jezdni, umożliwiającego pełną obserwację sytuacji na skrzyżowaniu. W przypadku znaku ustąp pierwszeństwa będą to trójkąty na jezdni, w przypadku znaku stop linia ciągła. Kolejnym z elementów zwiększających bezpieczeństwo jest odpowiednie ułożenie nóg na pedałach. Powinny one być pod kątem około sześćdziesięciu stopni do przodu, tak by po ruszeniu od razu uzyskać maksymalną siłę nacisku, umożliwiającą jak najszybsze przejechanie skrzyżowania.
Znając topografię miasta i układ pasów ruchu, rowerzysta może odpowiednio wcześnie wybierać taki tor jazdy, który ułatwi bezpieczny wjazd na pasy do lewoskrętu. Uniknięcie przeplatania torów ruchu jest szczególnie istotne w centrum miasta, gdzie liczba skrzyżowań jest duża, a odległości między nimi mniejsze. Trudniejsze jest skręcanie w lewo na dużych i ruchliwych skrzyżowaniach, gdzie brakuje infrastruktury rowerowej, a jazda po chodniku jest dozwolona tylko w drodze wyjątku. Poruszanie się rowerem środkiem pasa ruchu przed i na skrzyżowaniu jest dozwolone, a wręcz zalecane, gdyż daje rowerzyście wolną i bezpieczną przestrzeń po bokach, a także utrudnia kierowcom zajeżdżanie drogi. W każdej sytuacji niezbędne jest sygnalizowanie kierunku jazdy i przewidywanie zachowań innych uczestników ruchu, gdyż często kierowcy na wlotach podporządkowanych próbują wymuszać na rowerzyście pierwszeństwo. Jeżeli warunki na to pozwalają, warto przepuścić wszystkie pojazdy jadące szybciej od rowerzysty, a dopiero wtedy zjechać na pas ruchu do lewoskrętu. Ominięcie kolejki stojących samochodów jest dopuszczalne i wręcz zalecane, dzięki czemu rowerzysta jest znakomicie widoczny przez kierowców i może przejechać skrzyżowanie jako pierwszy. Najtrudniejszym i najniebezpieczniejszym manewrem jest przejeżdżanie przez kilka pasów ruchu w bardzo dużym ruchu ulicznym, gdy różnice w prędkościach pojazdów są znaczne. Sposób skrętu w lewo pokazany na filmie jest jedynym legalnym w tym miejscu. Tak, zgodnie z prawem musi skręcać na przykład dwunastolatek w czasie dobrej pogody, gdy nie obowiązują przepisy dotyczące jazdy po chodniku. Rozwiązanie bez porównania bezpieczniejsze, tak zwane skręcanie na dwa razy. W Danii jest to jedyny dopuszczony sposób skręcania w lewo, w Polsce niestety nielegalny. W takiej sytuacji rowerzysta przejeżdża skrzyżowanie przy prawej stronie jezdni, a następnie ustawia się na wlocie drogi poprzecznej przed samochodami. Takim zachowaniem unika niebezpiecznego przeplatania torów ruchu między samochodami, a po zmianie świateł rusza jako pierwszy i kontynuuje podróż w swoim kierunku. Przepisy czy bezpieczeństwo? Odpowiedź na to pytanie zostawiamy już każdemu rowerzyście.